Witajcie, tu Pejtrzik. Witam was w adwentowych degustacjach. Wznowimy serię po roku przerwy. W zeszłym roku jakoś żech nie miał lustu do degustacji. No w tym roku zaś mnie naszła ochota, no i będziemy się spotykać co wieczór przez najbliższe 24 dni. W tym roku będę degustował jeden z te piwa, Porter BaŁtycki. No, są to piwa dosyć mocne, wyraziste, rozgrzewające. W sam raz na ta pora roku, można powiedzieć. No i przystępujemy do dzieła. Co mi tu ze skrzynki na ten pierwszy dzień uczyni wypić? Numer 1. Obejrzymy, co się tu wyłanił za piwko. O! Piwko Komes, Porter BaŁtycki, płatki dębowe. Alkohol 9, ekstrakt 21. No alkohol to tak wszędzie tu będzie powyżej 8%, czyli praktycznie no uwaga, półciężko albo ciężko wśród piw. Szlachetne drzewne nuty, leżakowany z płatkami dębowymi. Seria limitowana 2022. Dosyć zimne te piwo, już za późno, że ja tu przyniósł do studia mojego, można powiedzieć, i no może one się z czasem ociepli, ale to był błąd, bo tam w laubie strasznie zimno, więc muszę je przynosić szybciej. Bo te piwko się powinno pić w temperaturze właśnie nie tak zimnej, no tak 10-12 stopni tu piszą. No na pewno tyle nie ma, no ale one się ogrzeje z czasem, więc, a to sobie na powoli degustować, więc nie ma problemu. Co tu jest za opis? Ciemne piwo dolnej fermentacji, które zawdzięcza swój złożony i bogaty profil palony słodom oraz leżakowany z płatkami francuskiego dębu. Aromat i smak piwa łączą nuty czekoladowe, kawowe ze szlachetnymi akcentami drzewnymi. Płatki dębu są wytwarzane z szlachetnych odmian francuskich dębów wykorzystywanych w bednarstwie. Dodane w fazie leżakowania nadają porterowi unikalnego charakteru. No, ciekawie się zapowiadał, że Komes porter pił, ale z dodatkiem płatków dębowych, no, może być naprawdę ciekawe. No, w tym roku się raczej samych dobrych piw spodziewam. Parzyliśmy nasze piwo nieśpiesznie, poświęcając mu wiele czasu i troski, ciesz się nim w ten sam sposób, powoli odkrywając bogactwo jego smaku. Butelka zwrotna, data 8.10.2025, świeżo palony. Na przestrzeni <clears throat> 36 miesięcy trwałości Komes zmienia swój smak. Najpierw jest świeży i palony, a potem wytrawny i złożony. No. Czyli on powinien być tak jeszcze dosyć świeży, bo tu data jest zakupiony Nie wiem, ile leżakował, ale jak data jest 2 lata, no to taki dosyć świeży. No obejrzymy, czy będzie tu dużo, dużo paloności. No aż kurczę, zimne to się musi ogrzać jednak. Albo nawet tej skrzynki nie będę do laube dawać, bo to no. Dobra, otwieramy i obejrzymy, co tu się wyłoni. No. Jest ładną taką nuta, taki jakby rodzynkowo-śliwkowy aromat. Nie, taki, nie? A obejrzymy, co tu będzie z taki, o. Co tu będzie z butelki. Jak to nalejemy. Tak, żeby się tu ładnie piana utworzyła. No jest piana elegancko, proszę, taką beżową. No, a tu już taki aromacik taki mniej intensywny, ale znowu tak bardziej tak słodkawo. Tak tu były wędzone, a tu tak bardziej już taką nuta bardziej czekoladową. No, spróbujmy. No, ale jest taką wyraźną paloność, czyli ona jest jeszcze świeże i palone. Taką nuta bardzo, bardzo tak to paloność tak uderza na początku. Czy ja tu wyczuwam te płatki dębowe? No tak na pierwszy, drugi łyk nie za bardzo. No, ale potem się tu pojawia taki smak, taki czekoladowy kawami, no taką lekką nuta jakby tu była, no. No one oczywiście te piwa porterów nie chłodzić tak mocno. To był błąd, że one leżało w laubie. One nawet mogą być w temperaturze pokojowej lekko. Więc na taką zimę to go nieco nawet lekko schłodzić wystarczy, a nie żeby tu tak całą noc na zimnie stała. Nie, nie, nie. To w tym piwu wręcz szkodzi. No a on się ogrzeje z czasem i tu tak wyjdą te bogactwo wylezie na wierzch.
No, z każdym łykiem ono jest takie dobre, coraz, coraz lepsze, więc to jest tak, tak jak tu jest napisane, piwko do nieśpiesznej, powolnej degustacji, bo jak tak od razu byś wypił, to byś tak dwa naraz wypił, bo 9% to takie 4,5, to nie. Tak jedne na wieczór, powoli se do jakiego seriala, mecza albo do kominka usiąść i pić powoli. I się niespiesznie nim delektować, co zamierzam tego wieczora robić. Piwko jak najbardziej udane na pierwszy dzień. Myślę, one jak się ogrzeje, no to tu jeszcze wylezą takie nuty różne, bardziej takie złożone. No tak była ta czekolada, trochę śliwki, no tych płatków, ale może one tu wylezą jeszcze, no. Na pewno nie jest złe. No może też nie jest jakieś wybitne, ale dobre. I raczej się dobrych piw spodziewał, a może i wybitnych. Nie wiem, co jak tu naszykował. Nie pamiętam już, co tu kupywał. Ale rozczarowany, że powinien nie być przez cały adwent. Także prost i widzimy się już jutro w następnej degustacji.